Hej, dzisiaj generalnie miałam challenge, że nie mogę się zaśmiać na Bedwarsach. Oczywiście jest to coś na kształt filmu Blueda, jednak to ja nie mogę się zaśmiać, a mnie Xterek potrafi rozśmieszyć w 2 sekundy, więc myślę, że będzie dość ciekawie. Jeszcze zostawcie sobie lajka, jeśli nie chcecie, żeby taka Meki wam wyszła z szafy. No, właśnie, dlatego. Dobra, przechodzimy na arenkę. Hello. A jeszcze tak słowem wstępu, to nagrywam ten film generalnie dość krótko po tym, jak udostępniłam poprzedni. XD trochę takie, bo nigdy po tak krótkim czasie nie nagrywałam, szczerze mówiąc, ale szczerze mówiąc jestem z siebie zadowolona, że to robię. No a tak generalnie to nie wiem, czy ktoś w ogóle po tym terminie wygrał konkurs na przedpremierowy dostęp do mojego teksturpaka. Jeśli nie, to też w tym filmie będzie jeden kod, który też jak przepiszecie, to po prostu dostaniecie dostęp. Chyba że teraz wyświetli wam się na ekranie, czy tak, czy nie, bo pewnie w montażu się okaże, czy jednak ktoś ma ten dostęp. Jeśli tak, to jednak tego konkursu nie będzie w tym odcinku. Jeśli jednak nie, super glinę kupiłam, to będzie. Więc no. A, i ten odcinek, znaczy to nie jest takie zwykłe, że nie mogę się śmiać, tylko po prostu jak się zaśmieję, to kończy się odcinek. No. A mnie potrafi rozśmieszyć Steve spadający do Voida, więc ten film może trwać 2 minuty. Już się chciałam zaśmiać. I ja ledwo powstrzymywałam śmiech jak... Okej, może lepiej się na chwilę zamknę, bo kupiłam Silverfisha i byłoby już po prostu po mnie, gdybym gadała dalej. Ale nie! Okej, nikogo tu nie ma. Nie no, ja już nie mogę. To ma dopiero 3 minuty, a jeszcze jak ja cicho siedzę przez jakiś czas, to... I to ze wstępem ten film ma 3 minuty. Więc sam film myślę, że ma 1 minutę. Więc jest tragicznie z moim poziomem śmieszności, tak? No nie wiem, w każdym razie jest coś nie tak i tyle. I generalnie już ostatecznie zmieniam generalnie, kiedy pojawiły się filmy na moim kanale, a pojawiły się one co weekend, czyli co tydzień w sobotę lub niedzielę. Ten film nagrywam w niedzielę, kiedy ostatni film wyszedł w sobotę, więc no chyba jest dobrze. Nie, dobra, myślałam, że mają sojusz.
Dobra, zabite. Ty! Chłop jest ślepy! Jak coś, ja się nie zaśmiałam. No. Halo, sensor, czemu świruje? Ej, coś jest nie tak. Coś się dzieje. Chłop tu jest. Zielony! Dobra, nie ma zielonego. Było miło. Psych. Dobra, Jezu, już miałam mówić, że znowu glinę kupiłam, ale na szczęście nie jestem taka rozkojarzona, żeby glinę kupić drugi raz w tym odcinku. Kokszcraft! Miałam mówić Kokszcraft. Co? Aha, super. Chłop chyba się najpewniej z Richem trafił. Brawo, Koszcraft, brawo. I znowu tu jest. No kurde, Nie, dobra. On nie ma cheatów. On jest... Nie, on nie ma cheatów, on nie ma cheatów. Ale on mi nawet spokoju nie ma. Nie, nie ma? Nie da raczej. Meki nie umie mówić. Wow, odkryłam Amerykę. Co jest nie tak? Co jest nie tak ze mną? Czemu ja u siebie się potrafię klepać, kiedy jestem u niego, nie potrafię... Coś jest po prostu nie tak. On jest u siebie. Ej, czekaj, hej, Steve. Ja już bym się normalnie zaśmiała z głupoty tego Steve'a. Gdyby nie to, że nie mogę. To już po prostu bym wybuchnęła śmiechem. Serio, bo mnie tak takie niemądre Steve'y śmieszą. Oczywiście Godmode bez urazy. No, że to po prostu jest serio niemożliwe. Jak ja wygram tą arenę, to będzie jedna... Co to było? Nie mogę po prostu. Nie! Jo! Co jest? Co jest? Dobra, dobra. Ej, tutaj jest chłop? Du, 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 du. Proszę. Jezus Maria! Ten film już by się skończył, bo miałam takie... Ja wchodzę i takie... Kufa Alexa, Jezu, no toż to mój koszmar z dzieciństwa normalnie. Zobaczyć... Jezu, to było przerażające, nikomu nie polecam. A ja już mam łzy w oczach, bo się chcę śmiać, bo nie mogę. Jeszcze trochę ja po prostu wybuchnę, bo tak to ja już bym się śmiała, ale nie mogę po prostu, no to jest... Nie, cicho Meki, spokojnie. Ten film najwyżej będzie bardzo króciutki, ale wolę zachować mój śmiech po prostu na awaryjne sytuacje, gdybym już po prostu nie mogła totalnie.
Bo ja potrafię się mega dobrze powstrzymać od śmiechu. Ej! Ej, nie ma go. Zniknął. Znikający Steve'ek. O nie.
Apokalipsa.
Steve'ów. Jak coś to takie dziwne dźwięki, to nie jest śmiech. Ty, chłop żyje. Ty, on ma beda. Ty, ja mam kilof. Uga buga. <laughs> Nie mogę. Chciałam udawać syrenę pożarną, ale się nie udało. Wow, wow. Jezu, jakbym ja tak zaczęła robić pod początek odcinka, w sensie moje sławne xterkowe wow, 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 no to ten odcinek by się skończył w 30 sekund. Ale chciałam tego nie robić i chciałam to zrobić dopiero pod koniec arenki i wyszła z tego syrena pożarna. <laughs> I po prostu... No dobra, szkoda gadać. No, tak. Krótki film, wiem, ale no nic, Bluet ma krótsze. Nara, widzimy się już w pożegnaniu. Więc generalnie tak wypadł odcinek. Śmiałam się, choć cicho, ale się śmiałam z 6 razy, więc no powstrzymałam to. A na koniec już syrena pożarna to po prostu
No kurde hit.
Miałam nie robić tego pożegnania, ale jednak postanowiłam, że go zrobię. I na koniec jeszcze syrena pożarna. Wow, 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 wow. I tak jeszcze przez 5 godzin robię Xterkowi. Więc jeśli mu współczujecie, to zostawcie lajka. Jeśli nie, też zostawcie. Wiecie co? Albo inaczej, jeśli mu nie współczujecie, to zostawcie lajka. Jeśli mu współczujecie, to zostawcie komentarz. I lajka. Zobaczymy, ilu nas jest. 3 lajkacze, następny film. Elo!